Przechodzenie dusz, metapsychoza. 611. Wspólność pochodzenia pierwiastku rozumnego u wszystkich istot żyjących czy nie służy do potwierdzenia doktryny przechodzenia dusz. Dwie rzeczy mogą mieć jednaki początek, lecz później pomimo to mogą być zupełnie niepodobne do siebie. Któż by poznał drzewo z jego liśćmi, z kwiatami i z owocami, w zarodku bezkształtnym, zawartym w nasionku, z którego powstało? Z chwilą, gdy pierwiastek rozumny dojdzie do stopnia, by zostać duchem i rozpoczyna swój period człowieczy, nie ma już wtedy żadnego stosunku ze swym stanem pierwotnym. I przestaje być duszą zwierzęcą, jak drzewo nie jest ziarnkiem. Człowiek ma tylko w sobie zwierzęce ciało swoje i namiętności, rodzące się z wpływu tego ostatniego, oraz z instynktu zachowawczego nieodłącznego od materii. Nie można tedy mówić, że taki to człowiek pochodzi od wcielenia się ducha w takie to zwierzę, wskutek czego i metempsychoza, jak ją pospolicie pojmują, nie ma znaczenia prawdziwego. Duch, co ożywiał człowieka, czy może wcielać się w zwierzę? Byłoby to cofać się wstecz, a duch się nie cofa. Rzeka nie płynie w górę do źródła. Jakkolwiek błędną jest nauka metempsychozy, czy nie jest ona jednak wynikiem intuicyjnego przeczucia poprzednich bytowań człowieka. To przeczucie wewnętrzne znajduje się w tym wierzeniu, jak i w wielu innych. Ale jak większą część przeczuć wewnętrznych, tak i to człowiek całkiem wykrzywił. Metempsychoza miałaby rację bytu, gdyby pod nią pojmowano stopniowe rozwijanie się duszy, ze stopni niższych na wyższe, w których ma nabyć ostatecznego rozwoju potrzebnego do przeobrażenia jej istoty. Lecz jest zupełnie fałszywą, gdy dopuszcza przechodzenie dusz z człowieka w zwierzę i odwrotnie. Skąd by przypuścić wypadało prawo wstecznego cofania się i mieszania się? Owóż mieszanie się nie ma miejsca nawet w odrodzeniu się cielesnym, co jest dowodem, że są to dwa pierwiastki nie mające powinowactwa pomiędzy sobą. I że tak samo musi być z duchami je ożywiającymi. Gdyby jeden i ten sam duch mógł je ożywiać na przemian, stąd dałoby się wywnioskować podobieństwo jestestw i możliwość wzajemnego zapładniania się cielesnego. Powtórne wcielenie, podane nam przez duchy, przeciwnie jest opartem na postępowym wznoszeniu się natury oraz na postępowym rozwijaniu się człowieka w jego własnym rodzie, co mu wcale nie odbiera z jego godności.
Poniżyć go może tylko zły użytek zdolności, jakimi go Bóg obdarzył dla jego wydoskonalenia. Bądź co bądź, starożytność jednak nauki o przechodzeniu dusz i jej powszechność, jako też i powaga ludzi znakomitych, którzy ją wyznawali, jest jednym dowodem więcej, że zasada powtórnego wcielenia ma swój początek w naszej naturze. Są to prędzej dowody jej prawdziwości jak czegoś przeciwnego. Początkowe zjawienie się ducha, czyli pytanie dotyczące pierwiastku rzeczy, pozostanie na zawsze tajemnicą Boga. Człowiekowi nie dano tego poznać, może w tej mierze tylko robić przypuszczenia mniej więcej prawdopodobne. Duchy same dalekie są od wiadomości wszystkiego. O tym, co jest wyższe ponad ich wiedzę, mogą tylko mieć zdania osobiste, mniej więcej zgodne z prawdą. Takim sposobem nie wszystkie myślą zgodnie o stosunku człowieka do zwierząt. Podług jednych duch przed doścignięciem doby człowieczeństwa wypracowuje swą osobistość w niższych stopniach istot stworzonych. Podług innych duch człowieka zawsze należał do rodzaju ludzkiego, nie przechodząc przez ciężką próbę zwierzęcia. Systemat pierwszy miałby to przed innymi, że w nim ujawnia się racja bytu zwierząt i cel ich ostateczny, które takim sposobem formowałyby pierwsze ogniwo w łańcuchu istot myślących. Drugi jest daleko zgodniejszy z pojęciem o godności człowieka i da się objaśnić w sposób następujący. Rozmaite gatunki zwierząt nie następują wcale w pierwiastku swym rozumnym stopniowo jedne po drugich. Takim sposobem rozum muszli nie przetwarza się następnie w rozum ryby, ptaka, czworonogiego i czwororękiego. Każdy gatunek jest typem zupełnym, fizycznie i moralnie, gdzie każda jednostka poczerpuje z powszechnego źródła rozumnego pewną część pierwiastku rozumnego, stosowną do jego organizmu. Dla wydoskonalenia organów i do czynów, które ma odbyć w zjawiskach natury. Część ty po swej śmierci powinien zwrócić do powszechnego zbiornika. Należące do światów wyższych od naszego tak samo są rasami odrębnymi, uzdolnionymi odpowiednio do warunków tamtych światów i do stopnia rozwoju człowieka, którego bywają pomocnikami. Wcale jednak nie pochodzą od zwierząt ziemskich, mówiąc o tym ze stanowiska duchowego.
Ze stanowiska fizycznego stanowią one prawdziwe ogniwo w łańcuchu istot żyjących. Ale ze stanowiska moralnego, pomiędzy człowiekiem a zwierzęciem, następuje przerwa. Człowiek posiada duszę, czyli ducha, iskrę boską, dającą mu znaczenie moralne i potęgę umysłową, jakiej zwierzę nigdy mieć nie może. Jest to jego istota główna, przechowująca swój byt i swoją osobistość po śmierci ciała. Jaki jest początek ducha? Od czego się życie jego rozpoczęło? I czy się kształci z uosobionego pierwiastku rozumnego? Oto tajemnica, którą na próżno staralibyśmy się zgłębiać, i dozwalająca budować nam chyba same systemata. Co jest w tym pewnego i co wynika jednocześnie z rozumowania i z doświadczenia, to pośmiertne istnienie ducha. Zachowanie jego osobistości po śmierci, jego zdolność rozwijania się postępowego, stan jego szczęśliwy lub nieszczęśliwy, zastosowany do postępu na drodze dobrego, i wszystkie prawdy moralne stąd wynikające. Co się zaś tyczy tajnego stosunku zwierzęcia do człowieka, to pozostaje tajemnicą boską, jak i wiele innych rzeczy, wiadomość których obecnie nie ma doniosłości dla naszego rozwoju dalszego, a nad którą niepotrzebnie byśmy się tylko mozolili.